Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, witam was w kolejnym odcinku z serwera Mini Kwadratowa Masakra. Patrzcie, jest te haksory. Teraz trzeba się podgłośnić u nich. Uwaga. Uwaga.
Masz jakiś projekt?
Właśnie.
Nie. Ja zawsze na...
Cześć. Przywitajcie się.
Siema.
Dobry.
Hello.
No, to pięknie.
Hello. Kabum.
Ale, ale jest te haksory. Omyg, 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 omyg.
Dobrze, a więc to bardzo ładny dom, tepamy się dalej. No co tutaj, co tutaj powsta... Ty chamie. Jakim ty to cudem?
A! Jejku!
Dlaczego? Jak ty to... Wow, włączyłem serwer dwadzieścia minut temu. Nie ma chleba, ja to muszę znaleźć. O.
Co on wykminił?
Mniejsza. Zobaczysz na odcinku. Ale jakim ty to cu... O, znalazłem.
Nie!
Znalazłem. Dobra, wybaczcie, nigdy tego nie robiłem, ale muszę. A i tak nie ma pereł, co za różnica.
Czekaj, zobaczysz u, u mnie na odcinku całym nagranym, więc spoko.
Masz X-raya.
Nie, zobaczysz na odcinku, spokojnie.
Znasz tą mapę.
Nie. Zobaczysz, to jest taki fart, że po prostu...
Głowa mała.
Właśnie. To jest aż...
Creeper wysadzi nam end! Chant. No właśnie.
End, end czas.
End chant.
O Boże. Boże, tyle książek w końcu, chyba Bóg jednak istnieje.
Właśnie, Bóg istnieje.
<laughs>
Chodź, chodź, zatańczmy. Dam ci chleba, proszę. A jesteś dobry po prostu, jesteś, jesteś taki dobry, że ja nie wiem. Bez, nie wiem, co bym bez ciebie zrobił.
Nie wiem, ale taki hak, że normalnie w ogóle, <laughs> ale...
Ale wytłumacz, jak ty to zrobiłeś.
Ach, kocham op Optifine'a, tyle ci powiem.
No, tak włączył sobie.
No, chunk error pewnie.
Nie, zobaczysz na odcinku. Jutro. Od...
A jednak też nagrywasz.
Od trzynastej, no. <laughs> Znaczy teraz nagrywam drugi. Wiesz, wiesz, że ja jestem mistrzem.
Aha, no ty, ty z jednego otwarcia zrobisz serię na dziesięć odcinków.
<laughs>
Spoko, nie?
Właśnie, tak się zarabia. <laughs> Tu, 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 tu. O Boże, tak pięknie, tyle książek. Ale no czemu ty mi kradniesz moje książki?
Admin wszystko może, tak mówiłeś, nie?
Oj, to mnie wszystko.
Tak, słucham. Skrzynka, a pusta, nie wiem.
<laughs> Za późno, so close. So close.
Jesteś chamski, wiesz?
Oj tam, cicho. Okay. O, e, e, no, e, e, okej. Ja tu szukam endu, cicho.
Ja go znalazłem, zalepiłem go koblem.
Dum, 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 dum.
Tu będzie, jak zejdziesz na dół.
Rozumiem.
Aha, no widzę.
Enchantu szukasz. A tam jest creeper, nie?
Widzę, no.
Ale...
Widzę. O, o, Jezu, znowu się ciebie wystraszyłem, Chryste.
Tak, tak słucham Roxu.
Krzysiu, tepnij.
Nie ma tepania, nie ma, znajdziesz sobie.
Ja chcę książki.
To se zrób z trzciny i ze skóry.
Nie ma. Właśnie, właśnie.
Tak?
Słuchaj, słuchaj, jakbyś...
Tak. Nie użyczę ci ekspiarki, jak zrobię.
Ja i tak zrobię lepszą.
I tak mam poty w ekwipunku.
<laughs> Właśnie.
Haha, więcej książek.
I tak właśnie zbieram kobla na tego, na grinder. Bo człowiek.
Hehe.
Dobra, Rox. Ja, ja cię tutaj zaprowadzę, ja wiem, jak tu trafić.
Nie. Nie mogę.
Jakbyś był teraz mądry, to byś był w stanie zrobić coś, dzięki czemu byś tu trafił. Ale ja ci powiem co, jak stąd wyjdziemy.
Boże, Krzysiu, nie rób mi tego, nie zdradzaj tego.
Masz farta. To jest po prostu szczęście, że ty to znalazłeś.
Zobaczysz później.
No bez urazy, ale jak to mówią, głupi ma zawsze szczęście. Haha.
<laughs> Hehe, co?
No.
Ja głupi ma szczęście. Zawsze, ponoć.
E, nieprawda. Nieprawda.
Nieprawda. Damian tego nie znalazł.
Nie.
Ha, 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 ha.
<laughs> No to, no właśnie.
No właśnie.
Wybacz, Damian.
Ale, ale jakby nie patrzeć, Damian zawsze odstaje od reguły.
No właśnie. No właśnie.
<laughs>
This is Damian.
This is, this is Damian style.
Zdałem.
Op, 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 op.
Mam drugiego diaksa.
A Damian style. O Jezus, zaraz ci zmienię, że będą wypadać co zero przecinek zero jeden. A Rox jeszcze mówił, żeby dać zero pół.
Wow.
A na ile jest?
zero czterdzieści pięć.
Nie.
<laughs>
Tak, głupi ma zawsze szczęście, jestem tego przykładem.
<gasps> Znalazł! To nie mój dom.
A ty śmieci, tam same śmieci włożyłeś, a ja się ucieszyłem, że jakiegoś laga masz może albo coś.
Zamiast był do mnie.
What the fuck, zgubiłem mój dom.
Zgubił.
<laughs> Zgubił dom! Damian potrzebuje twojej pomocy, zgubił dom.
<laughs>
Taka akcja. Wyślij es em es-a o treści Damian.
O treści pomaga, może znajdzie dom w końcu.
Pomóż Damianowi.
No zgubiłem dom.
Boże. Okej, można zgubić telefon, kasę, dziewczynę.
Och, dog. Zgubi się.
Co?
Nie wiem, no dużo rzeczy można zgubić, ale zgubić dom.
No zgubiłem dom.
<laughs> Uciekł.
No tak, no uciekł.
A może to dom zgubił ciebie?
No nie wiem, dom zgubił mnie. Znaczy ja zgubiłem dom, rozumiesz?
A nie masz minimapki?
No mam, ale to nic nie pomaga.
A set homas nie ustawiłeś?
Nie.
No właśnie nie.
Ja chyba wiem, gdzie sobie ustawię set home'a.
Boże, jak to pięknie, tyle książek.
A czemu ty dalej kradniesz te książki? Chcesz być bardzo mądry, widzę.
Ja wiem, gdzie jest.
Ja nie, ja nie kradnę. <laughs>
Nie no, w sumie patrząc w kill off, to te bloki są niczyje, więc...
No właśnie.
Be like a pro.
Zbanuję cię za grifowanie map.
<laughs>
Krzysiu?
Tak, słucham.
Czemu kon- komenda home nie działa?
Znalazłem! Nie, to nie mój dom.
Bo ten serwer nie może być
Jezus.
Jezu, weź, do swojego domu trafiam, do swojego nie.
perfekcyjny. Serio nie działa?
No jak ja wpisuję home, to piszę domy Damian siedemset dziesięć krop-, przecinek home.
To wpisz home home.
<laughs>
O.
Widzisz, dobry admin zawsze ci pomoże.
Good admin.
Swędzi mnie noga.
To się podrap może? Taka sytuacja.
Czy to na pewno
Jeżeli zbierzemy tysiąc lajków, to się podrapię.
Yeah.
Wrzucił, zdziwiłbym się, jakbym wrzucił ten film i dałem tysiąc lajków.
<laughs> A tu wcześniej się podrapał, oszukał wszystkich. Tysiąc...
<laughs> Tysiąc...
Osiemset... Tysiąc osób, bo się podrapał. O Bozie, Bozie. Cześć. Co ty grifujesz mapę? Nieładnie.
Nie grifuję. W ogóle trzeba te zielone brać, bo one są fajne.
ten, ten hem.
Hehehe.
Co?
Te zielone.
No, zielone. Mały, mały tutaj jest ten enchant.
D, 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 d. No. Zielone oszukałem.
Jej, ale dobrze, że to wyłączyłem. O, znalazłem wungiel.
Co? Co wyłączyłeś?
A ja znalazłem mój dom.
No to.
No w końcu.
Damian znalazł dom!
Gratki.
Dzięki.
Krzysiu?
Jeżeli chcesz pomóc innym, którzy zgubili dom, wyślij S M S o treść.
S M S.
Damian, Damian znalazł dom dzięki waszej pomocy.
Krzysiu, zrób dzień.
Wyślij S M S o, o treści ek ekipa z Warszawy.
Rox, czemu poszedłeś tak daleko?
Bo...
Co?
W następnym sezonie zrobię dla wszystkich limit mapy sto, a dla Roxa...
Spokojnie, jest limit tysiąc kratek.
Nie, dla wszystkich tysiąc, a dla Roxa sto. Żeby daleko nie
To będzie...
Ej.
szedł.
To będzie najlepsze.
Ale on poszedł za te bagna tam daleko, tam daleko.
O Boże, no... Właśnie wprowadzam zasadę do domu, trzeba dociągnąć ścieżkę.
No wiem.
Pierdol się.
Chyba nie.
Patrz, żelazo.
<laughs>
A wypada kobel.
Damianek będzie moim murzynem i mi zrobi.
Tak, chyba.
Ojej, mam, mam drugie, mam drugie żelazo.
E, chyba nie.
Rox Rox jest specjalny, to wiesz.
Ciesz się.
Tak.
Rox ma dwa żelaza, Kacper ma dwa diamenty. Kacper, zjedz te diamenty.
Właśnie.
Nie.
Zjedz diamenta, odzyskasz życie.
Cicho, bo zaraz zrobię sobie diamentowy miecz.
Za, za dwadzieścia pięć lajków pod tym filmem Kasper zje wszystkie swoje diaksy. Będzie nieśmiertelny.
Właśnie zabił.
O.
Właśnie zabił. Tak, tak.
A wiesz, Kacper, że jak kogoś się zabije, to trzeba mu oddać życie.
Uuu. Właśnie.
No to zbieram właśnie diaksy po to.
To po co ci, to po co ci diamentowy miecz? Może będziesz mógł zabijać owce terrorystki.
Właśnie. <laughs>
Ale patrz, Krzysiek, jak teraz nazbieram tych diamentów, nażrę się ich w ogóle, to będę...
To, to będziesz miał sraczkę.
Będziesz miał rozwolnienie.
<laughs>
<laughs> O Boże, taka sraczka diamentowa.
O, najlepsza na świecie.
Chyba jakbym to miał, to nawet nie wiem, jakbym się cieszył.
Hashtag bieda.
Co?
Mamo, mamo, mam sraczkę diamentową. Chcesz zobaczyć?
Znalazłem to.
Pokaż. Zbieraj, sprzedamy.
<laughs> Rumuństwo poziom hard.
Krzysiek, jestem masterem na tym serwerze seryjnie. Zjadłem dwa diamenty przed chwilą, tak?
No.
Nie.
Kopię, kopię, wykopałem dwa, dwa diaksy pod rząd.
Może... Ty nie żyjesz, ty farcisz.
Haksy. Jezu, no tak. To czekajcie, kończymy odcinek, ja idę zmieniać od airdropa.
Og.
Więc to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Dzisiaj ze mną były takie epickie osoby, jak tutaj pan, którego właśnie wam pokazuję. Powiedz coś o sobie.
Jezu, masz strzałę w oku, masz strzałę w oku, Chryste. Patrz, trzeba ją wyciągnąć.
Dobra.
<laughs>
Tak, wyciągnij ją kilofem. Genialny pomysł. Marcin Okulista.
By, było mi bardzo miło.
Tak, czekaj, czekaj. Popatrzcie na mnie, zrobię taki napisek w trudnych sprawach. Nie no, nie zrobię, nie będzie mi się chciało, no.
Zrób! Bo wi widzisz co mam?
Nie.
Mam name taga, nazwę cię. Ojej, nie, nie mogę. Mam kurczaka, patrz.
Krzysiek, a.
Om nom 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 nom. Tak.
Fajnie. Dobrze, a więc pożegnaj się ładnie.
Jej. Do zobaczenia, było mi bardzo miło, a ja dalej tutaj cy cyganie i Rumunię, wszystko co się da.
Dobrze. Teraz tepnę się, teraz tepnę się do kogo?
Cześć.
Dobra, do Rox, T P Rox. Ej, czemu nie działa? Aha, bo napisałem to Rox.
To rok.
Dobrze, Rox, popatrz się. Pożegnaj się ładnie. Rox, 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 bo cię zbanuję.
Nie patrz się. Oks, oks. <laughs> Jesteś jak, jak Awisto. Awisto nie myśli, on banuje.
Popatrz się, Rox. No chcę się z tobą pożegnać.
Chyba zbanować.
<laughs> Rox. Ej, no Rox. Ty chamie, zasłoniłeś się jak jakiś kret.
Dum, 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 dum.
Rox, nie obrażaj się. Chodź, chodź, wyjdź do...
Wyjdź do ludzi.
Znaczy, nie chodziło wyjść z serwera. Dobra, teraz się nie vlogujesz, wyleję tam lawę. Tak się akurat składa, że mam ją w ekwipunku.
Dum, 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 dum.
No dobra, nie mam, ale jakbym miał, to miałbyś już lipę.
<laughs> A czy ścieżka może być jednokratkowa?
Może. Chyba się dusisz.
Jej!
Pożegnaj się ładnie.
Nie rób tego.
No Rox, pożegnaj się.
Weź, weź.
Będziesz pierwszy na serwerze.
Daj mu bana. Banana. Na. Jak, jak nie, to nie.
O, pożegnaj się.
Coś czuję, że jeszcze raz mnie uderzysz i będziesz mi diamenciki oddawać.
Spoko, mam ich dużo. To znaczy pożycz od Kacpra. Dobra, ej, pożegnaj się. No pożegnaj się, no.
A!
Możesz nawet powiedzieć, żeby cię subowali, no.
Spierdalaj.
Boże, ogniki cukrowe! Boże!
Nie, chcia... nie chciałeś mnie do książek tepnąć.
Zabijają mnie! Oje!
Tak?
A!
Bo to, bo to nie były moje książki. To były książki...
Ale ja chciałem może książki. Może, może na...
Ale to, to były książki Kazjorokiego, znaczy nie były
Właśnie.
Może...
niczyje, ale...
Może mnie na enchant nie stać.
Mejne!
Rox, ale spokojnie, spokojnie.
A no tak, ty jesteś biedny.
Wszyscy jesteśmy po to, żeby ci pomóc. Masz nasionko i się ciesz, proszę.
Nie.
Masz moje nasienie.
Nie.
Masz moje nasienie! Nie no.
Boże!
Nie no, oddaj. Weź, ale oddaj, bo ja muszę zasadzić.
O, oddaj, oddaj.
<laughs> Oddaj.
O god.
Dobra, nie oddał. Niech ci służy.
Suszy. A! Dobra.
A więc tutaj był yy, Rox. Siema, do zobaczenia. Teraz tepamy się do Kacpra. No, a więc tu jest Kacper, który tworzy już jakieś niestworzone rzeczy z kobla. Co to jest? O, dobra, mniejsza. Ała, nie bij mnie. No, a więc opowiedz nam coś o sobie.
Diamenty.
Dobra, fajnie. I teraz idziemy do Damiana.
Diament. Cześć, jestem Diamenty. A cześć.
No, Damian. No, Damian, Damian liże ścianę, spoko. E, <laughs> więc to by było na tyle z naszego pogrzanego serwera. Więcej zobaczycie na w w w kropka grzanka kropka p l. Lol, a może taką serię stronę założymy.
Wiesz, że
I u...
Grzanka kropka p l.
taka strona
I standardowo u mnie na kanale.
Grzany serwer.
I standardowo u mnie na kanale, bo najwięcej filmów.
Tak.
Hehe.
Właśnie. Więc do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, serduszko i na razie. A teraz wszyscy mówicie pa, pa.
Pa, pa.
Papa.
Eee.
Pa, pa!
Pa, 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 pa.
Boże.
Pięknie, to ja też mówię wszystkim moim widzom papa. Cześć. Łapki w górę.
Jak wyglądał odcinek?